Wielu nauczycieli często mówi o uważności. Uważność to takie słowo trochę dziwne dla niektórych i być może zastanawiacie się, co ono tak naprawdę oznacza. Poza taką rzeczą, która się nasuwa chyba sama, czyli poza takim byciem skupionym na tym, co się wydarza. No, uważność kojarzy nam się z uwagą i rzeczywiście to skupienie tutaj się pojawia, ale jest to, powiedziałabym, mniej takie skupienie <laughs> naukowe, a bardziej spostrzegawczość. Uważność bardziej kojarzy mi się ze spostrzegawczością. Ta spostrzegawczość oczywiście powinna być świadoma, czyli skupiona na tym, co tak naprawdę dobre i pozytywne. Na tym polega droga do bycia szczęśliwym. I dzisiaj właśnie o tym chcę Wam powiedzieć. Sama uważność pomaga nam dostrzegać to, czego na co dzień nie dostrzegamy. Bo proszę, zwróćcie uwagę, że w codziennym naszym życiu my mamy taką skłonność, żeby przeoczyć wiele rzeczy. Spieszymy się do pracy, myślimy o tym, co w tej pracy musimy zrobić, albo myślimy o tym, jakie zakupy trzeba zrobić na obiad, albo co jeszcze tam w domu jest do załatwienia. To jest naturalne, każdy z nas ma mnóstwo rozmaitych spraw. No, w takim świecie żyjemy. Natomiast uważność to takie świadome wyłączenie się chociaż na pewien okres czasu z tego, bo my też, przyznajmy się szczerze, nie musimy przez 14 czy 16 godzin na dobę cały czas myśleć o tym, co mamy do załatwienia. Możemy sobie zrobić coś takiego, dać taką dyspensę od myślenia o różnych sprawach. Taką dyspensą jest na przykład medytacja. Kiedy ktoś siada sobie na 20 minut medytacji na przykład, to pozwala sobie na to, żeby o niczym nie myśleć. O niczym. Nawet jeśli tam jakieś ważne sprawy się pojawiają w życiu w tym momencie, to i tak, kiedy medytujemy, wyłączamy je, odkładamy je po prostu na te 20 minut na bok. Uważność jest taką umiejętnością odłożenia tych spraw wtedy, kiedy szczególnie chcemy czy potrzebujemy podnieść sobie energię. Na przykład idąc do pracy albo po pracy, możemy pójść na 15 minut do parku, czy do lasu, w zależności od tego, gdzie mieszkamy. Możemy pójść między drzewa i wchodząc do tego parku czy do tego lasu, możemy na te pół godziny, które sobie dajemy w prezencie na spacer po lesie, Możemy na te pół godziny odłożyć wszystkie bardzo ważne sprawy i wszystkie zmartwienia na bok. Wielokrotnie o tym też mówiłam, że kiedy wchodzimy między drzewa, wyłączając wszystkie zmartwienia i wszystkie natrętne myśli, kiedy wchodzimy między drzewa i skupiamy się na przyrodzie, właśnie na tych drzewach, albo na kwitnących krzewach, albo na śpiewie ptaków, albo na zapachu przyrody, który się wokół nas unosi. Kiedy się na tym skupiamy, pozwalamy, żeby natura równoważyła, harmonizowała nasze pola subtelne. W ten sposób drzewa oczyszczają naszą aurę, podnoszą nam wibracje. I kiedy po pół godzinie wychodzimy z tego parku czy z tego lasu, jesteśmy jak nowo narodzeni. Pamiętajcie proszę, że nie będzie tego efektu, kiedy pójdziemy na ten spacer w piękne miejsce, ale przez cały czas będziemy rozmyślać o problemach i będziemy się martwić. My wtedy zamykamy bardzo swoje pole i nie dajemy naturze dostępu, nie pozwalamy tej pięknej, kochanej naturze, żeby naszą aurę oczyściła. Dlatego takie ważne jest, żeby to na chwilę odłożyć na bok. Uważność polega na tym, żeby być w chwili obecnej, być w tym, w czym jesteśmy. Oznacza to, że jeśli jestem w parku, w lesie, to jestem dokładnie wśród drzew. I na tych drzewach, na tych krzewach się skupiam. Zauważam krople rosy na liściach, zauważam kwitnące kwiaty, zauważam, że gdzieś tam śpiewa ptak. To jest uważność. To właśnie uważność jest jedną z najpiękniejszych ścieżek do szczęścia. Tę uważność możemy stosować nie tylko wtedy, kiedy jesteśmy na spacerze. Tę uważność możemy stosować w domu. Właśnie wtedy, kiedy na przykład siedzicie, załóżmy przy obiedzie, jecie jakąś tam pyszną zupkę i uważność polega na tym, że rozkoszujecie się tym smakiem. Większość ludzi przy obiedzie też rozmyśla o tym, co jest do załatwienia. Czasem rozmawiamy, tak, jeśli jesteśmy w towarzystwie, ale uważność to skupienie się na chwili obecnej i na tym, czym właśnie się zajmujemy. I zobaczcie, smak zupy, która po prostu może być pyszna, sprawia, że skupiamy się na czymś dobrym. Skupiamy się na przyjemności, tak? Na tym wszystkim, co czujemy, kiedy w spokoju zjadamy tę swoją zupkę czy jakieś tam inne rzeczy.
Uważność to dostrzeganie tego, jak piękne kwiaty mamy w wazonie, który stoi koło nas. Bo to też jest taki nawyk, że człowiek, kiedy dostanie kwiaty, to oczywiście ucieszy się, wstawi je do wazonu, postawi, przez moment pomyśli, och, jakie ładne, poczuje wdzięczność do tego, kto go obdarował, a potem wraca do tego, czym się zajmował. Uważność polega na tym, żeby w tej chwili, kiedy tu jesteśmy, dostrzegać te kwiaty, żeby widzieć ich piękno, żeby czuć ich zapach, żeby zachwycać się i być w tym zachwycie przez cały czas. To jest sztuka życia, to jest prawdziwa sztuka życia. I uważność otwiera nas na piękno życia. W każdym momencie swojego doświadczenia możecie zauważać mnóstwo piękna wokół siebie. Proponuję Wam właśnie takie ćwiczenie, ćwiczenie uważności, które polega na tym, że w dowolnym momencie zatrzymajcie się na chwilę. Możecie sobie nawet ustawić w komórce taki budzik, który co pół godziny będzie Wam przypominał, żebyście na minutę weszli w stan uważności. Wejdźcie w ten stan, oderwijcie się od pracy, którą się zajmujecie i zadajcie sobie pytanie, co koło mnie jest pięknego, co mnie zachwyca. Zauważcie kwiaty stojące na stole, zauważcie swój sprawny, nowy, piękny sprzęt, zauważcie piękne obrazy na ścianie, zobaczcie, docencie również biżuterię, którą na przykład macie na palcach, albo cokolwiek innego, co sprawia Wam radość, co wywołuje w Was zachwyt. Uważność to bycie w tej chwili. Każda chwila niesie w sobie mnóstwo błogosławieństw, mnóstwo piękna. Zauważajcie to. Otwierajcie się na to, co niesie dowolna chwila w Waszym życiu.